Czy ktoś to w ogóle będzie oglądał? Cześć, tu Julka. Wyjaśnienia odnośnie tego, dlaczego mnie nie było, czy to jest mój powrót i generalnie co u mnie po recenzji Wojen Makowych, więc dla osób, które po tutaj przyszły, zapraszam na koniec filmu. A teraz przejdźmy do recenzji. Tak jak już widzicie po tytule, przychodzę do Was dzisiaj z recenzją dwóch pierwszych części trylogii Wojen Makowych Rebeki Kuang, która w Polsce ukazała się nakładem wydawnictwa Fabryka Słów. Ta seria sprawiła, że na nowo zakochałam się w fantastyce i nie bez powodu wybrałam tę konkretną serię, żeby nagrać dzisiejszy film. Po prostu bardzo chciałam komuś o tym poopowiadać, a nikt z moich znajomych ani Wojny Makowej, ani Republiki Smoka nie przeczytał, więc opowiem o tym Wam. <laughs> Główną bohaterką Wojny Makowej jest Rin, która jest sierotą wojenną. Po drugiej wojnie makowej trafia ona do rodziny Fangów. Tam jest wychowywana przez 10-12 lat, jakoś tak mniej więcej. I ta rodzina nie widzi dla niej większej przyszłości. Uważają, że jest im zbędna i chcą ją po prostu wydać za mąż za bogatego starca i się jej po prostu pozbyć. Rin przeciwstawia się temu, zdaje Keju, czyli taki międzynarodowy egzamin, który pozwoli jej dostać się na akademię i jest to właściwie jedyny sposób na uwolnienie się z tego miasteczka, w którym mieszka, czyli Stikany. Zdaje ten Keju, zdaje go najlepiej w swojej prowincji i dostaje się do Sinegardu, czyli do najlepszej akademii wojskowej w Nikan, czyli w kraju, w którym mieszka. Nie chcę więcej mówić o fabule, bo mam wrażenie, że po prostu powiem Wam za dużo spoilerów. I może przejdę do tego, dlaczego ta książka w ogóle mi się tak bardzo spodobała i jak wyglądało moje czytanie jej, bo to jest dość ciekawe. Ja ją zaczęłam czytać w lipcu 2020 roku, przeczytałam około 50 stron, właściwie doszłam do momentu, gdzie Rin wchodzi do Akademii Sinegradzkiej i przywala chyba Neschy wtedy w twarz, jakoś tak, coś w tym stylu. I przestałam to czytać. Nie wynikało to z tego, że książka mi się nie podobała, wręcz przeciwnie, byłam nią zachwycona. Ale nie czułam jakby takiej potrzeby czytelniczej i to zresztą trwało przez cały mój okres licealny, czyli coś, o czym powiem Wam już pod koniec tego filmu. I wróciłam do tej książki dopiero w styczniu tego roku, czyli 2021 i zakochałam się na nowo. Książka mnie wchłonęła, mam wrażenie. Ja w momencie czytania i Wojny Makowej, i Republiki Smoka przepadłam po prostu. Świat dla mnie nie istniał i na nowo pokochałam fantastykę, co jest naprawdę piękne i co jest naprawdę piękne. Przede wszystkim podobało mi się w tej książce to, że akcja jest bardzo wartka. Autorka nie stara się robić jakichś bezsensownych scen, nic nie wnoszących, bezsensownych opisów i trzeba się naprawdę postarać, żeby po pierwsze nie było zbędnych opisów, ale po drugie świat był na tyle dobrze nakreślony, żebym Czytelnik poczuł się, jakby faktycznie w tym świecie był. Coś, z czym bardzo często się spotykam w fantastyce, to jest albo za bardzo, albo za mało wykreowany świat. To znaczy za bardzo może nie, ale jest w nim za dużo opisów i przez to mnie trochę nudzi. Albo za mały, czyli coś, z czym na przykład ostatnio spotkałam się czytając Nie opuszczaj mnie, Kazuo Ishiguro. Dla mnie ten świat był za mało wykreowany, było w nim za mało szczegółów i przez to ta historia mnie aż tak nie wciągnęła. Tu jest to bardzo dobrze wyważone. Z jednej strony świat jest bardzo dobrze opisany, jest tu bardzo dużo strategii, bardzo dużo historii, ale ona nie nudzi, ona ciekawi, jest świetnie przedstawiona. Tutaj mamy całą mapkę z Nikan i nie tylko. Z drugiej strony jest jeszcze mapka, w której pokazany jest Sper i Federacja Mugen. I to jest jeden z tych powodów, dla których nakłaniam Was do mimo wszystko przeczytania tej książki w papierze, ponieważ ja osobiście często się gubiłam, w szczególności czytając właśnie pierwszą część, czyli Wojnę Makową, gubiłam się w geografii tego państwa, a jest ona tutaj bardzo, bardzo, bardzo ważna, w szczególności podczas wojny, która tu się pojawia w połowie książki i nie uważam, aby to był jakiś spoiler. I uważam, że to jest plus tej książki, że Rin w Akademii jest może przez 200 stron. To jest coś, czego ja się bałam tak naprawdę, że cała książka będzie opowiadała o tym, że ta jedna Rin jest sobie w tej akademii i tam się uczy. Nie twierdzę, że to by było nudne, bo możliwe, że Rebecca Kuang potrafiłaby to zrobić w taki sposób, żeby mnie to zaciekawiło, ale nie ukrywam, że no nie byłam za dobrze nastawiona do czytania całej książki o tym, że Rin jest w akademii, więc bardzo mnie to cieszyło, że tak jak już mówiłam, Rin w tej akademii jest zaledwie przez 200 stron i potem trafia na wojnę i tak naprawdę o wojnie jest ta książka. Nie ma tutaj wątku romantycznego, przynajmniej aż tak dobrze widocznego, nie ma tu żadnego trójkąta miłosnego i uwaga, najważniejsza sprawa, nie jest to książka młodzieżowa. I trzeba to zaznaczyć, ponieważ ostatnio z jakiegoś powodu na Lubimy Czytać Wojna Makowa trafiła do kategorii, w plebiscycie Lubimy Czytać, do najlepszej tam młodzieżowej książki fantastycznej. To nie jest młodzieżowa książka, to nie jest młodzieżowa seria. Ona jest zbyt brutalna na to, żeby być książką młodzieżową. Jest tutaj jedna scena, przez którą nie mogłam spać w nocy, przez którą miałam koszmary w nocy. I zaraz będę mówiła trochę o spoilerach, o czym Was oczywiście ostrzegę i wtedy trochę bardziej o tej scenie powiem. Albo właściwie mogę od razu przejść do spoilerów. Także jeżeli nie czytałeś Wojny Makowej, a chcesz ją przeczytać, to zapraszam w to miejsce filmu, a ja przejdę do spoilerów. Scena, o której przed chwilą mówiłam, która sprawiła, że miałam koszmary w nocy, to jest ludobójstwo w Gollen Nis, które jest opisane z taką dokładnością i z taką brutalnością, Jest po prostu okropne. W sensie ta scena jest świetnie napisana, ale ja po prostu czułam rozpacz wylewającą się ze zdań tej książki, ale z drugiej strony było to dla mnie tak brutalne i tak dotkliwe. O, okropna scena. Domyślałam się, że ta relacja z Neschą prędzej czy później przerodzi się w coś w rodzaju przyjaźni, bliższej znajomości, że oni w końcu się polubią i że mimo wszystko staną się sobie bliscy. Choć nie było to aż takie oczywiste, tak mi się wydaje przynajmniej, ponieważ bardzo długo w ogóle bałam się, że Nescha będzie taką jednowymiarową postacią, będzie tylko takim złym chamem, który próbuje tylko utrudnić Rin życie. Bardzo się tego bałam. A tak nie jest, więc cieszy mnie to niesamowicie. I wydaje mi się, że bez zbędnego przedłużania mogę przejść do Republiki Smoka. Bardzo się bałam, że Republika Smoka będzie cierpiała na syndrom drugiego tomu, chociaż słyszałam i czytałam w wielu recenzjach, że absolutnie tak nie jest, to moim zdaniem pierwsze 100-200 stron jest bardzo powolnych. Rin mnie niesamowicie irytowała w tych pierwszych 100-200 stronach. Nie potrafiłam tej dziewczyny znieść. Akcja była bardzo powolna i gdyby nie fakt, że ta książka mnie wciągnęła że ta seria mnie wciągnęła tak bardzo przy pierwszej części, to nie wiem, czy bym to zdzierżyła tak szczerze. Natomiast po tych 200 stronach akcja znowu po prostu pędzi i szaleje. Brutalność w Republice Smoka jest jeszcze większa, jest dobitniejsza, jest krzywdząca dla czytelnika. Płakałam na koniec tej książki i o zakończeniu też bardzo bym chciała powiedzieć, także przejdźmy do spoilerów i przewincie tutaj, jeżeli tych spoilerów słuchać nie chcecie. Rebecca Kuang bardzo wzbrania się przed tym wątkiem romantycznym, mówiąc, że w ogóle go nie ma w całej trylogii i że w ogóle to B. No nie, to nie jest prawda moim zdaniem. I tak jak w Wojnie Makowej faktycznie ten wątek romantyczny aż tak nie wybrzmiewa, tak w drugiej części jakby Rebecca skarbie, kogo ty chcesz oszukać? Ja bym wręcz powiedziała, że wątek Rin i Altana i miłości Rin do Altana tak naprawdę jest w pewnym momencie swego rodzaju osią fabuły prawie że, ponieważ ona przez tą miłość do Altana popełnia tyle błędów i podejmuje tyle decyzji ze względu na Altana, że to jest niesamowite. I nie mówię, że mnie tym irytowała, bo byłam w stanie to zrozumieć. Irytuje mnie to, że Rebecca Kuang wzbrania się, że to nie ma wątku romantycznego. A już nie mówiąc o tym, że mniej więcej od połowy książki relacja Rin i Neschy... No, Rebecca, nie kłamiemy, nie kłamiemy. Moją ulubioną relacją w tej książce jest relacja Kitaja i Rin. Uwielbiam ich, uwielbiam to, jak w tej części przechodzą od może nie nienawiści, ale takiej niechęci do siebie, do przyjaźni i takiej miłości, ale takiej braterskiej, przyjacielskiej miłości. Niesamowicie podoba mi się wątek jakby ich połączenia dusz, nie wiem, czy to dobrze nazywam. Strasznie mi się to spodobało. Podoba mi się, jak Kitaj potrafi znieść najgorszy ból dla Rin i jak bardzo potrafi się dla niej poświęcić i vice versa. I strasznie podoba mi się, że w takiej serii jest taka relacja. Wydaje mi się, że takie relacje są potrzebne, żeby pokazywać, że takie relacje istnieć mogą, pomimo tego, jak wiele osób neguje takie relacje. Moim zdaniem jest to najlepsza relacja tej książki. I uwaga, ostatnie 50 stron tej książki. Co tam się stało? Jakby... Ja słyszałam, że ostatnie 50 stron książki wbija w fotel i jest takie niesamowite i nieprzewidywalne, ale nie spodziewałam się, że aż tak. Nescha, ty mały ciulku. Strasznie zabolało mnie śmierć Cike. Zabolało mnie to, jak Ramza się poświęcił dla Rin. Naprawdę, ostatnie 50 stron to dla mnie był rollercoaster emocjonalny. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak bardzo rozemocjonowało mnie cokolwiek, jakiejkolwiek książce. Siedziałam taka cała wzburzona i zła i smutna i nie mogę się po prostu doczekać <laughs> kolejnej części. Słowem podsumowania mam nadzieję, że ta recenzjo polecajka nie była aż tak chaotyczna, jaka mi się wydaje, że była. Język polski, trudna mowa. I mam nadzieję, że chociaż trochę udało mi się zachęcić Was do przeczytania tej serii. Ja się absolutnie nie mogę doczekać trzeciej, finalnej części trylogii, czyli Boga w płomieniach. Wydaje mi się, że tak będzie się ta część nazywała. Ma wyjść podobno w kwietniu, jeżeli się nie mylę. W kwietniu albo w maju ma się ukazać i absolutnie nie mogę się tego doczekać. Wiem, że mogłabym przeczytać po prostu The Burning God po angielsku, ale stwierdziłam, że skoro i pierwszą, i drugą część przeczytałam po polsku, to nie będę kombinować i się męczyć i po prostu poczekam na wyjście trzeciej części.
Miałam dodać, w opisie znajduje się playlista pod tytułem The Poppy War i zrobiłam ją na Spotify'u. Mam nadzieję, że umilę Wam czytanie tej serii. Są to piosenki, które najbardziej kojarzyły mi się z tą serią, także zapraszam. A po drugie, robienie playlist to jest moje coping mechanism, także.
I teraz przejdźmy do małego wyjaśnienia, dlaczego tak długo mnie nie było. W liceum przechodziłam bardzo duży zastój czytelniczy, nie potrafiłam się zabrać praktycznie za nic. Czytałam po 5 książek rocznie, 10 może, to był taki maks i to i tak jak było 10, to było i tak wow, super, świetnie. Czytałam bardzo mało. Czytałam strasznie mało, nie czułam jakby takiej potrzeby i od jakichś 2-3 miesięcy nagle to czytanie mi wróciło ze zdwojoną siłą. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak bardzo chciałam czytać i tak bardzo pragnęłam chwytać za książki i je pochłaniać wręcz, bo to właśnie teraz robię. Oczywiście w swoim własnym tempie, ale wydaje mi się, że tak, że teraz pochłaniam książki. I Nie wiem, czy ten filmik jest równoznaczny z moim powrotem na YouTube, pomimo tego, że bardzo tęskniłam za tym i jakoś mi tak lepiej, że tutaj stoję i mówię do tego aparatu. Tak mi się miło na serduszku robi. Bardzo za tym tęskniłam. Nie wiem, czy czas mi na to pozwoli i moja edukacja, <laughs> ale postaram się. Nie jest to obietnica, nie wiem, co z tego wyniknie, nie wiem, nie mam bladego pojęcia, ale po prostu bardzo za tym tęskniłam. Z jednej strony przepraszam, że mnie tyle nie było, a z drugiej strony mam wrażenie, że gdybym przez ostatnie 2,5 roku, czy nawet 3 lata nagrywała, to te filmiki nie byłyby takie z głębi serduszka i takie szczere, bo po prostu nie czułam takiej potrzeby. A po drugie mało czytałam i nie miałam nawet czym się z wami podzielić. Ale teraz może, a może wracam? Nie wiem, najprawdopodobniej wszystko wyjdzie w praniu. Mam nadzieję, że tym filmem was nie zanudziłam i mam nadzieję, że zachęciłam was do przeczytania Wojny Makowej. Trzymajcie się, całuję, pa!